Priwiet. Bardzo podobna konstrukcja, fuj, zachodni syf. Bardzo podobna konstrukcja do tego, co widzieliśmy ostatnio. Naboje również 9 na 39 mm, T SP6, czyli T z wolframem. Jest to karabinek WSS-M. Konstrukcja jest w 70%, w 70 aż procentach, rozumiecie, bliźniacza do ASW. Więc pomyślmy sobie, przymrużmy oczy, nie widzimy tej kolby, bo tylko tak naprawdę kolbą się będzie różnić ta wersja modernizowana. I opowiedzmy dzisiaj o karabinku ASW, radzieckim karabinku ASW. Zapraszam.
Co i jak?
Karabinek ASW został stworzony w latach 80. również przez panów Sierdiukowa i Kacapnikowa. Konstrukcja ta jest bliźniaczo podobna do WSS Wintorieza, różni się tylko kolbą. Nabój ten sam, czyli nabój pośredni 9 na 39 mm w grze Pawlow. Mniejsza. Jest to nabój SP6, czyli nabój z pokryciem wolframowym. Konstrukcja interesująca, konstrukcja przede wszystkim wykonana do walki z kamizelkami kuloodpornymi oraz, co ciekawe, na niewielki dystans, ponieważ tak samo jak nabój, który posiada, z którego strzela, zasięg ma tylko na 400 metrów, a zasięg skuteczny to jest tylko 300 metrów. No biorąc pod uwagę inne karabinki tego typu, jest to niski zasięg, tak? Karabinek ASW, automat specjalny, wał, czyli wał <laughs> odnosi się do nazwy tłumika, że wał, tłumik. No tak jest napisane, tak Rosjanie piszą. Zakładam, że chodzi o ten tłumik, tak jak WSS Wintoriez miał Wintoriez, czyli był związany z tym obcinaczem nici, z tym specjalnym dźwiękiem oddania strzału. Tutaj mamy po prostu prosty temat, czyli wał, no jak ten tłumik, jak wał. Karabinek, jak już powiedziałem, jest złożony w 70% tak samo jak karabinek Wintoriez, czyli WSSM, no M z racji modernizowanej. I tu jest też ten ASW jest zmodernizowany, ponieważ mamy tutaj liczne szyny Picatinny. Na zamku również jest szyna Picatinny, która umożliwia montaż takich nowocześniejszych elementów. Wcześniej był to ogon jaskółczy, na który się montowało typowo rosyjskie, radzieckie montaże. Kolba w ASW jest łamana i dodatkowo jest prosta z elementów metalowych, prostych, wykonanych bez takich fajnych tutaj elementów jak możliwość regulacji. ASW brał udział w licznych wschodnich filmach, ale przede wszystkim w grach i oczywiście był tak w wersji Stalker, w grze Stalker z 2007 roku, Cień Czarnobyla, oczywiście gra ukraińska. I to Ukraińcy w sumie rozpropagowali ten karabinek na zachód, co ciekawe, biorąc pod uwagę sytuację, jaka jest dzisiaj. Natomiast przede wszystkim gry takie jak Arma, gry takie jak Battlefield.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Zaobserwuj, zaserduszkuj i widzimy się w kolejnym odcinku.